Czołem youtuberzy, witam na Klocki Kanał. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się figurce czaszkowego skorpiona z serii LEGO Bionicle. Zestaw ten ma numer 70794, składa się z 107 elementów i kosztował mnie około 50 zł. Pudełeczko ma kształt ośmiościennej bryły, jest ono wykonane z dość miękkiej tekturki i prezentuje się bardzo przyzwoicie. Z przodu opakowania widzimy zbudowaną figurkę, a z tyłu mamy pokazane jej funkcje specjalne oraz krótki komiks. Tyle słowem wstępu. Otwórzmy pudełko i sprawdźmy, co zawiera. W środku znajdziemy dwie torebki z klockami, a także instrukcję składania naszej figurki. Instrukcja, jak zawsze u LEGO, jest bardzo czytelna i przejrzysta. Składa się z 38 etapów budowy, a na jej końcu znajdziemy zestawienie wszystkich elementów, które występują w tym zestawie, a także materiały reklamowe. Figurka jest już gotowa. Po złożeniu mierzy ona około 26 cm długości na 20 cm szerokości i wysokości. Na wstępie do recenzji parę słów na temat samych czaszkowych skorpionów. W serii animowanej zamieszkiwały one starożytne miasto twórców masek i jeśli dobrze pamiętam fabułę, to pojawiły się one na cmentarzu, gdzie zaatakowały bohaterów Toa. Czaszkowe skorpiony to bardzo silne i wytrzymałe bestie, które bez problemu potrafią odpierać ataki bohaterów, a także poważnie ich ranić. Na szczęście czaszkowe skorpiony są dość głupie, co wykorzystał Liła, zwabiając je w pułapkę i zrzucając na nie ogromne głazy. Epizod z czaszkowymi skorpionami w animacji był dość krótki, ale ich specyficzny wygląd naprawdę zapadł mi w pamięć. Wygląd figurki jest bardzo interesujący i trochę odbiega od wyglądu normalnego skorpiona. Po pierwsze, zredukowano tu ilość odnóży krocznych z 4 do 3 par. Po drugie, z ogona zniknął kolec jadowy, a cały ogon przerobiono na gigantyczny chwytak, którym czaszkowy skorpion jest w stanie zdjąć maski z twarzy bohaterów. Jest to dziwna konstrukcja, ale te skorpiony dokładnie tak wyglądały w serii animowanej, no i LEGO tak je odwzorowało, więc ja nie będę się czepiał.
Elementy, z których wykonana jest figurka, bardzo mi się podobają. Świetnie wyszły te kolce na szczypcach, odnóża oraz żeberka na kręgosłupie są bardzo ładnie wymodelowane. Podobają mi się również bogate w detale chwytaki na ogonie. Do kolorystyki również nie mam zarzutów. Wszystko jest naprawdę cacy. Figurka ma 9 węzłów kulowych, co daje jej dość spore możliwości ruchu. Poruszać możemy tu głową, odnóżami ze szczypcami, tutaj, tutaj oraz tutaj, a także ogonem w tym miejscu i w tym. Do tego dochodzi możliwość ruchu samymi szczypcami, zarówno lewymi, jak i prawymi, a także mechanizm służący do ściągania masek z twarzy bohaterów, na przykład maski Pohatu, która została dołączona do tego zestawu. Powiem Wam szczerze, że ten mechanizm nawet mi się podoba. Nie ma tutaj żadnego bezczelnie wystającego pokrętła z figurki, tylko jest zręcznie ukryta dźwignia, która uruchamia cały mechanizm. Dlatego jestem z tego chwytaka bardzo zadowolony. Gdybym miał wskazać jakieś wady tej figurki, to może dla niektórych taką wadą być brak możliwości poruszania poszczególnymi odnóżami. No, a teraz czas na podsumowanie recenzji. Czaszkowy Skorpion z zestawu 70794 to na pewno figurka udana. Interesująca konstrukcja, ciekawy wygląd i świetny mechanizm chwytaka na ogonie to największe zalety tej figurki. Z czystym sumieniem oceniam ją na 8 na 10 punktów i polecam ją każdemu miłośnikowi Bionicle. No, dotarliśmy do końca tego filmu, więc przypominam o komentowaniu, łapkowaniu i udostępnianiu moich materiałów. Wpadajcie czasem na mojego Facebooka. Trzymajcie się, cześć!